Jak wielu z nas zadaje sobie to pytanie, czy żyjemy w czasach ostatecznych, w czasach końca? A na to pytanie bardzo często usłyszymy odpowiedź wielu takich, którzy zwiastują, że ten koniec niebawem nastanie. Ja osobiście przeżyłem już kilka końców świata. Takim pierwszym miał być w 96 roku, potem w roku 2000, kolejny w roku 2012. A teraz mówi się nam, że najprawdopodobniej nastanie on w roku 2024. Jak wiele przyczyn miało być tego końca. Mieliśmy zginąć uderzeni przez meteoryt, miały nas zalać fale potopu z topniejących lodowców, mieliśmy zostać zmiecieni przez fale podmuchu bomb atomowych, ale koniec nie nastał. I zastanawiam się, jak mówić o końcu świata. Może powinniśmy zacząć od początku. A na początku stworzył Bóg niebo i ziemię i człowieka. Człowiek przez swój grzech zaczął też swój koniec, zapoczątkował swój koniec przez zwiedzenie szatana, który przyszedł do człowieka w postaci węża. I kiedy człowiek zgrzeszył, upadł, właśnie wtedy zapoczątkował swój koniec, bo stał się śmiertelny. Wielu zastanawia się, czym był ten pierwszy grzech. Biblia mówi, że Bóg zasadził drzewo w środku raju poznania dobra i zła. I człowiek za namową szatana zjadł z tego drzewa owoc, owoc, przez który stał się śmiertelny, czyli mógł teraz nastąpić koniec. Czym był ten owoc? Na początku wierzący w Chrystusa zadawali sobie również to pytanie, czym był ten owoc, i doszli do takiego zdania, do takiej odpowiedzi, że owym owocem nie było nic innego, jak chęć poznania tego, co jest dobre, a co złe, samemu, bez prowadzenia przez Boga. Takie działanie na własną rękę, sprzeciwienie się Bożej woli, tego, by to On Nauczył ludzi, co jest dobre, a co złe. Jak łatwo ulegamy szatanowi, jak łatwo słuchamy jego podszeptów i nie widzimy tego, że jest to zasadzka, jest to błąd, który właśnie ma nas poprowadzić do końca. Właśnie to nieposłuszeństwo, ta chęć działania na własną rękę, to sprzeciwianie się Bożej woli wygubiło już raz ludzi w potopie. Kiedy nadeszły wody potopu, praktycznie nikt nie ocalał oprócz garstki ludzi i wielu zwierząt, czyli Noego i jego rodziny, których Pan Bóg ocalił. Ocalił dlatego, że byli to ludzie posłuszni Jego słowom, Jego naukom. Jednak jak wiemy, nie był to koniec ostateczny, nie był to koniec ludzkości, bo po potopie ludzie odrodzili się, odbudowali swoje miasta i stali się znowu tacy, jak byli wcześniej, czyli nieposłuszni woli Boga, nieposłuszni Stwórcy. Bóg doskonale wiedział, że oni tacy będą. Dlatego już na początku czasów, zanim stworzył świat, wiedział, że pośle na świat Zbawcę, pośle Chrystusa. I tak się też stało. Wielu proroków Starego Testamentu zapowiadało koniec świata i zapowiadało nadejście Chrystusa, Zbawiciela, dając tym samym otuchę tym, którzy bali się właśnie tego końca. W księdze proroka Daniela koniec świata jawi się jako sąd. Sąd, który będzie przeprowadzony przez Boga, w którym zasiądzie trybunał, księgi zostaną otwarte, a Wszechwieczny wyda wyrok na ludzi. To pytanie o koniec wszystkiego i o przyjście ponowne Chrystusa Było również pytaniem apostołów. Pytali się, kiedy to nastąpi i jakie będą znaki końca. Jednak Chrystus odpowiadał im, powiedział im, że ani aniołowie, ani nawet Syn, tylko sam Ojciec wie, kiedy to nastąpi. Dziwna odpowiedź. Tym bardziej zastanawiająca, że Synowi został przecież przekazany cały sąd nad ludźmi. Jednak pokazuje to coś innego. Jezus często mówił, że będziemy zwiedzeni, że wielu przyjdzie w Jego imieniu, mówiąc: ja jestem, i wielu ludzi pójdzie za Nim, za tym zwodzicielem. A wiernym zakazał chodzić w te miejsca, w które będą mówili, że Chrystus przyszedł, powrócił, jest, bo On powróci jak błyskawica, która pokazuje się na zachodzie, a znika na wschodzie. Jego nadejście będzie jawne dla wszystkich. On nie będzie schowany w żadnym pokoju, nie będzie schowany, nie przyjdzie na pustynię. On powróci na obłokach sądzić żywych i umarłych. I tu powraca to pytanie, czy będzie to koniec świata? Bo Pismo w objawieniu Jana mówi, w Księdze Objawienia, w rozdziale 21 od wersu 5: I rzekł ten, który siedzi na stolicy, oto wszystko nowe czynię. I rzekł mi, napisz, bo te słowa wierne są i prawdziwe. Czyli koniec, ten zapowiadany koniec, nie będzie tak naprawdę końcem, a będzie nowym początkiem. To jak stworzenie świata, tym razem bez grzechu, bez szatana, choć ludzie, którzy w nim będą, to będą ci sami ludzie, którzy byli tutaj, na tej ziemi. O tym pisze apostoł Paweł, mówiąc, że nie wszyscy umrzemy, ale zostaniemy przemienieni, czyli bez przemiany, która nastąpi, czy po naszej śmierci, czy jeszcze za naszego życia, bo według słów Pawła będą też tacy ludzie, którzy zastąpią do tego zaszczytu Nie przemiany bez śmierci. I są to wierni, którzy trafią do Nowej Jerozolimy, do tego nowo stworzonego świata. To będzie jak powrót do domu, powrót do Ojca. Jednak czy wszyscy trafią do nieba? Czy wszyscy zostaną przemienieni? Czy wszyscy zmartwychwstaną i trafią do Królestwa Bożego? Biblia mówi bardzo jasno, że nie. Pomimo tego, że w dzisiejszym czasie, w dzisiejszym świecie wielu teologów, wiele kościołów mami ludzi tym, że nieważne jaki jesteś, i tak zasługujesz na niebo, i tak trafisz tam po śmierci, tak jednak nie będzie. Jest to zapewne bolesna prawda dla wielu, którzy tego słuchają. Jednak każda prawda jest lepsza od kłamstwa, które zwodzi. Bo mówienie człowiekowi, że może robić, co mu się żywnie podoba, nawet nie musi wierzyć, a i tak trafi do nieba, do raju, jest jak słowo szatana, który mówił: na pewno nie umrzecie, możecie jeść owoc poznania dobrego i złego i nic się wam nie stanie. Jednak Pismo mówi wyraźnie, kto trafi do nieba, kto trafi do wiecznego życia, a kto, dla kogo świat się naprawdę skończy, dla kogo nie będzie.